Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Witam Cię serdecznie na podcaście Rozwój w Biały Dzień. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie ENGAVE, która zajmuje się transformacją cyfrową przedsiębiorstw. Ilość informacji o produktach i usługach dostępnych dla klientów B dwa B stała się przytłaczająca. Raporty analityków, blogi korporacyjne, reklamy display, e-mail marketing, infografie, podcasty, rekomendacje słowne. Wszystkie te informacje konkurują o możliwość wpływania na nabywców. W sieci istnieje obecnie tak wiele precyzyjnych i godnych zaufania informacji, że klienci B dwa B poświęcają tylko siedemnaście procent zakupowego czasu na rozmowy z potencjalnymi dostawcami. Większość tego czasu spędzają na samodzielnym badaniu sprzedawców i całej branży, która ich interesuje. Bogactwo łatwo dostępnych informacji jest wartościowe, ale też komplikuje proces zakupu. Istnieje obecnie zbyt wiele informacji, aby kupujący mogli samodzielnie nadać im właściwy sens. Okazuje się jednak, że najskuteczniejsi handlowcy przekształcili ten problem w doskonałą okazję do sprzedaży. Przede wszystkim pomagają oni kupującym nadać znaczenie informacjom, z którymi się zetknęli. Współpracują przy uczeniu się klienta, prowadząc nabywców przez proces zakupu, zamiast mówić im, co oni mają robić. Brak pewności siebie utrudnia zawieranie dużych transakcji częściej niż brak zaufania do konkretnego sprzedawcy. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o zjawisku sensemakingu i o tym, jak technika sprzedaży na nim oparta potrafi skutecznie wpływać na decyzje zakupowe klientów. Jeżeli tylko taka tematyka Cię interesuje, serdecznie zapraszam do wysłuchania całości odcinka. Tak jak wspomniałam we wstępie, najlepsi przedstawiciele handlowi przekształcili problem natłoku rzetelnych informacji w doskonałą okazję do sprzedaży. Zrozumieli, jak zoptymalizować swój ograniczony kontakt z klientem, aby rozmowy, które prowadzą, były bardziej przydatne i udane. Dzięki temu zyskali dostęp do większej ilości informacji, odróżniając się od konkurencyjnych przedstawicieli i alternatywnych źródeł wiedzy. Pomagają klientom w ustaleniu priorytetów, określeniu kompromisów i rozdzieleniu konkurencyjnych punktów widzenia. A robią to poprzez podkreślanie prostoty nad wszechstronnością. Nie mówią oni klientom, co mają myśleć, ale pomagają im stworzyć ramy, w których mogą podejmować własne decyzje. Celem jest wspieranie klientów niezależnie od wyniku.
Jeżeli kierunek, w którym podąża kupujący, jest zgodny z możliwościami dostawcy, to przedstawiciele wyraźnie to podkreślają. Z drugiej jednak strony wycofują się wcześniej i kierują swoją uwagę gdzie indziej, kiedy to dostosowanie okazuje się niemożliwe. Przede wszystkim pomagają oni klientom zrozumieć sens informacji, z którymi się zetknęli, aby podjąć pewne decyzje o zakupie. Ich podejście jest właśnie formą sensemakingu. Czym w ogóle jest sensemaking? W dużym skrócie termin ten stworzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku przez Karla Wicka, profesora University Michigan w Ann Arbor, to nazwa na działanie lub proces nadawania sensu lub znaczenia czemuś, zwłaszcza nowym zjawiskom i doświadczeniom. Nieco dokładniej to jest to proces tworzenia świadomości sytuacyjnej i umiejętności zrozumienia w sytuacjach o dużej złożoności lub niepewności w celu podejmowania decyzji. W firmie Gartner przeprowadzono ankietę na ten temat wśród ponad tysiąca klientów B dwa B. Okazało się, że prawie dziewięćdziesiąt procent z nich zgodziło się, że informacje, z którymi się stykają w trakcie zakupów, są zazwyczaj bardzo wysokiej jakości, są wiarygodne, istotne, poparte danymi czy fachową analizą i przekazane w przekonujący sposób. Jednak mimo tego mają trudności z nadaniem im odpowiedniego znaczenia. pięćdziesiąt pięć procent respondentów uważa, że informacje są godne zaufania, ale stosunkowo mało zróżnicowane, przez co trudno im określić realne kryteria, za pomocą których mogliby ocenić możliwości wyboru pomiędzy dostawcami. Natomiast czterdzieści cztery procent uważa, że informacje są godne zaufania, ale są sprzeczne. Poszczególne elementy są istotne i wiarygodne, ale sugerują przeciwstawne kierunki. Zespoły sprzedażowe, które stosują metody sensemakingu, wykorzystują te niedociągnięcia, wspomagając, organizując i upraszczając poszukiwania produktów przez nabywców. Kiedy ludzie są zmuszeni do podjęcia decyzji w obliczu przytłaczającej ilości informacji, często sięgają po utarte schematy poznawcze. Powszechne z nich obejmują zakotwiczenie, czyli poleganie w zbyt dużym stopniu na pierwszej oferowanej informacji, upór w przekonaniu, czyli trzymanie się swojej początkowej myśli oraz stronniczość swojego statusu quo, która w zakupach B dwa B często przekłada się na to, że klienci mówią nam: postanowiliśmy przeanalizować to dokładniej, zadzwońcie do nas za pół roku, może znajdzie się na to budżet. Konsekwencje dla sprzedawców są dramatyczne. Klienci, którzy zgłaszają przytłaczającą ilość informacji, mają aż o pięćdziesiąt cztery procent mniejsze niż inni prawdopodobieństwo dokonania wysokiej jakości zakupu.
Ci, którzy natomiast napotykają wiarygodne, ale sprzeczne informacje, mają o sześćdziesiąt sześć procent mniejsze szanse. A ci, którzy otrzymują sprzeczne informacje na temat mm, różnych konkurencyjnych dla siebie sprzedawców, mają o trzydzieści trzy procent mniejsze szanse. W przypadku wystąpienia więcej niż jednego ze scenariuszy te skutki kumulują się. Co w takim razie mogą zrobić sprzedawcy? Wyniki badań Gartnera pozwoliły zidentyfikować dwie miary percepcji klienta, które mają kluczowe znaczenie dla powodzenia transakcji. Pierwszym z nich jest zaufanie klienta do decyzji, czyli stopień, w jakim grupa zakupowa wierzy, że określiła właściwe pytania do rozważenia, nadała priorytet informacjom, które mają największe znaczenie, a także zidentyfikowała spójny temat. Klienci o wysokiej pewności decyzji zdołali już nadać sens konkretnym informacjom i czują się pewni, że są w stanie podjąć większą, szerszą i bardziej wpływową decyzję. Są oni o sto pięćdziesiąt siedem procent bardziej skłonni niż inni do sfinalizowania transakcji o wysokiej jakości i niskim poziomie błędu. Drugim kluczowym wymiarem jest zaufanie do sprzedawcy. Sprawy zazwyczaj kończą się nie najlepiej, kiedy klient wyczuwa, że handlowiec nie dostarczył pełnych i dokładnych informacji, ponieważ skupił się wyłącznie na zaspokojeniu własnych potrzeb. Klienci, którzy są bardzo sceptyczni wobec stwierdzeń handlowca, mają mniejsze szanse na zawarcie wysokiej jakości transakcji niż klienci, którzy wierzą w zapewnienia handlowca. Wyniki te wskazują na konieczność posiadania przez sprzedawców nie tylko strategii sprzedaży, ale także jasnej strategii informacyjnej. Przedstawiciele muszą dokładnie rozważyć, jakie informacje ujawnić, kiedy je zaprezentować, no i co najważniejsze, jak połączyć je ze wszystkim innym, czego uczy się klient, a wszystko po to, aby byli postrzegani jako proaktywni i obiektywni w pomaganiu klientowi na tej ścieżce podjęcia pewnej i rozsądnej decyzji zakupowej. W badaniu Gartnera przeprowadzono również ponad tysiąc wywiadów z handlowcami, pytając ich o strategię dzielenia się informacjami z klientami. Okazało się, że tylko dwadzieścia jeden procent przedstawicieli handlowych przyjęło technikę sensemaking. dwadzieścia sześć procent w ogóle nie miało strategii dzielenia się informacjami. Żadne szczególne dane demograficzne, takie jak wiek przedstawiciela, lata jego pracy w sprzedaży, pracy w danej firmie, danej branży, danym regionie, nie miały żadnego realnego wpływu na umiejętność stosowania techniki sensemaking, czy prawdopodobieństwa zastosowania tego podejścia, czy powodzenia w zamykaniu transakcji. Innymi słowy, sprzedawcy stosujący metodę sensemaking nie starają się rozwiązać konkretnego wyzwania branżowego czy demograficznego. Oni skupiają się na uniwersalnym wyzwaniu, jakim jest przeładowanie informacjami.
Dlaczego przedstawiciele sensemaking radzą sobie tak dobrze, podczas gdy inni mają problemy? Aż dwie trzecie kupujących stwierdziło, że wierzy w zapewnienia handlowców, którzy stosują sensemaking, a powód takich wyników jest oczywisty. Kiedy klient zmaga się zby-, ze zbyt dużą ilością wysokiej jakości informacji i szuka sposobu na zrobienie kroku naprzód, to handlowiec, który wykłada na stół jeszcze więcej informacji, nie wskazując, jak to wszystko do siebie pasuje i dlaczego ma znaczenie, tylko pogarsza sytuację. Sprawia wrażenie, że jest nachalny i działa na własną korzyść, a także zwiększa sceptycyzm klientów i zmniejsza ich pewność, że mogą podjąć zdecydowane działania. Z kolei przedstawiciele sensemaking wybierają informacje, którymi dzielą się w celu zapewnienia ich użyteczności i jasności. Włączają tylko to, co pomoże klientom z biegiem czasu podążać z coraz większą pewnością siebie w kierunku zakupu. Informacje te mogą potwierdzać czy podważać wcześniejsze przemyślenia klienta, ale w każdym przypadku są one wybierane i wykorzystywane z myślą o postępie w zakupie. Przedstawiciele sensemaking chętnie przyznają się do ograniczeń swojej wiedzy. W czasach, gdy sceptycyzm wobec handlowców może być bardzo szkodliwy, istnieje wyraźna wartość w mówieniu po prostu nie wiem, zamiast produkowania półprawd, które można bardzo łatwo zweryfikować. A przyznanie się do swoich ograniczeń może stworzyć potężne połączenie z kupującymi, którzy prawdopodobnie również nie wiedzą. Ten moment osobistej autentyczności stwarza okazję do wspólnego odkrywania i uczenia się, którą sprzedawca kierujący się wyczuciem może wykorzystać, oferując wybrane dodatkowe informacje. Handlowiec stosujący sensemaking zapewnia, że wnioski, do których dochodzą klienci, są ich własnymi wnioskami. Celem jest tutaj prowadzenie kupujących w podróży edukacyjnej, a nie mówienie im, co mają zrobić. Zachęcają oni klientów do niezależnego sprawdzenia informacji dostarczonych przez sprzedawcę, a także dają im łatwy sposób, aby to zrobić. Oferują ramy uczenia się, które sprawiają, że klienci czują się pod kontrolą. Ta pewność zwiększa szanse, że kupujący podejmą decyzję, a nie będą zwlekać czy stać bezczynnie. Oczywiście, że klienci wiedzą, że wszystkie informacje przekazywane przez handlowców są skrzywione na korzyść sprzedawcy. Jednak kluczem jest zapewnienie, że klienci postrzegają decyzje i interpretacje, a także wybory jako swoje własne. Wysiłki mające na celu skłonienie klientów do rozważenia, a tym bardziej przychylnego potraktowania zestawu mocnych stron, muszą być na tyle subtelne lub przekonujące, aby nie wydawały się całkowicie samolubne. Handlowcy kierujący się sensemakingiem muszą przedstawić wiarygodne, obiektywne powody, dla których pewne kryteria mogą mieć większe znaczenie lub dla których określone względy mogą zasługiwać na dodatkową uwagę, podczas gdy te kryteria lub względy wyraźnie faworyzują ich własne rozwiązanie.
Jak już mówiłam, prawdopodobieństwo zamknięcia transakcji spada gwałtownie w momencie utraty tego obiektywizmu i wkradnięcia się sceptyzmu klienta. Sensemaking ma na celu zwiększenie prawdopodobieństwa, że klient nie zadowoli się gorszym rozwiązaniem za niższą cenę lub, co gorsza, nie podejmie w ogóle żadnej decyzji. Jest to rozwiązanie problemu niezdecydowania i braku pewności siebie. Sensemaking zdobywa zaufanie klientów, co sprawia, że czują się oni bardziej pewni i ośmiela ich to do podejmowania decyzji o większym ryzyku, takich jak na przykład zakup większego czy bardziej złożonego produktu. I to już koniec dzisiejszego podcastu. Klienci są bardziej skłonni do dokonywania wartościowych i pozbawionych błędów zakupów, kiedy są pewni, że zadali właściwe pytania albo nadali priorytet właściwym informacjom. Jednak proces ten jest z natury bardzo subiektywny. W końcu, które pytania są właściwe albo które informacje mają największe znaczenie, co stanowi wzór. Nie ma obiektywnego miernika dla żadnego z tych kryteriów. Ale mimo to obfitość informacji mówi klientom, co mają myśleć. Nic dziwnego, że trudno im się w tym połapać. Złożone decyzje zakupowe B dwa B są w konsekwencji mniej napędzane przez to, co klienci wiedzą, niż przez to, jak bardzo są pewni swojej zdolności do podejmowania dobrych decyzji. Brak pewności siebie utrudnia zawieranie dużych transakcji częściej niż brak zaufania do konkretnego handlowca. Dlatego właśnie handlowcy, którzy potrafią zwiększyć pewność siebie klienta, są obecnie na rynku niezwykle cenni. Najskuteczniejsi sprzedawcy, czyli ci, którzy opierają się na sensemakingu, umożliwiają klientom ogarnięcie przytłaczającej ilości informacji i podjęcie śmiałych, zdecydowanych działań z pewnością i spokojem ducha. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Informacje o mnie, a także mojej firmie znajdą się w opisie podcastu. Życzę Ci miłego dnia i do usłyszenia za tydzień.
ENGAVE. Play Tech Together.